Ilość styropianu, no to wtedy do PSZOK-u, czyli takiego miejsca, które jest w każdej gminie. A taki woreczek prosto po przesyłce z internetu. Plastik, zgadza się. Proszę Państwa, i teraz najtrudniejsze pytanie. Absolutnie najtrudniejsze. Co zrobić z taką zużytą gąbką po czyszczeniu naczyń? Ona jest zrobiona z tworzywa. Ale czy wrzucimy ją do plastiku? Nie. A gdzie? Do zmieszanych. Mają Panie absolutną rację i otrzymują od nas wyjątkowe nagrody. Proszę bardzo, tutaj są specjalne torby bawełniane. Tutaj także, proszę Państwa, są takie zestawy nasion oraz szczoteczka do zębów zrobiona z bambusa. Wyjątkowe ekologiczne produkty, które czekają na Państwa właśnie tutaj u nas na naszym stoisku przez cały dzień od 11 do 19. Mogą Państwo też przynieść elektroodpady i damy w zamian za to wrzos. A to wszystko organizowane przez Alfa Centrum Białystok, wyjątkową galerię, która nie tylko oferuje Państwu świetne produkty, ale także oferuje Państwu edukację ekologiczną, za co bardzo dziękujemy Wam, że jesteście. Witamy serdecznie wszystkich tych, którzy są spragnieni wiedzy ekologicznej. Odpady problematyczne. Jak je segregować? Świetlówki wrzucamy do specjalnie oznakowanych pojemników, na przykład tych, które są w sklepach, w których je kupujemy lub oddajemy do PSZOK-u. Nigdy do odpadów zmieszanych. Co zrobić z bateriami? To oczywiste, są specjalne pojemniki na baterie i te pojemniki na baterie należy odnaleźć dookoła siebie i tam te baterie wrzucać. A czy wiedzą Państwo, że papier to jest tak cenny zasób, tak cenny surowiec, że w Unii Europejskiej wyrzuca się rocznie niemal 36 milionów ton opakowań z papieru, ale całe szczęście 84% z nich powraca do ponownego użytku. I to nas cieszy, że tak duży jest wskaźnik segregacji, ale dążymy do tego, by był jeszcze większy. Zgodnie z przyjętym paktem odpadowym poziom recyklingu w 2030 roku ma wynieść 60% u nas właśnie na terenie naszej wspólnoty europejskiej. Dlatego też dbajmy o ekologię, dbajmy o to, żebyśmy segregowali.
Miło, że panowie są razem z nami i że zechcieli opowiedzieć o tej akcji. To jest zawsze radość, kiedy media edukują społeczeństwo ekologicznie, kiedy media przypominają o zasadach segregacji. Media to jest siła, media mają moc i dzisiaj nie tylko wspólnie z Galerią Alfa Centrum Białystok Państwa edukujemy, ale także, jak widać, z lokalnymi mediami. Dziękujemy, że panowie swój cenny czas poświęcają, bo jednak, żeby zrobić taką relację z naszej akcji, no to trochę tu trzeba się nakręcić. Więc dziękujemy za waszą obecność. Drodzy Państwo, zachęcamy Was do wzięcia udziału w naszym eko-quizie. Wystarczy tylko posegregować odpady i za dobre odpowiedzi dostaną Państwo nagrody. 3 odpady wystarczy tylko posortować, no i wtedy jak dobrze odpowiecie, no to wtedy dostaniecie super fajne nagrody. Mówię do każdego z Was, do tych najmłodszych i tych najstarszych. Każdy z Was ma szansę, żeby posegregować odpady, no i otrzymać za prawidłowe odpowiedzi nagrody. Każdy z Was też może dzisiaj przynieść elektroodpady, telewizory, myszki od komputera i otrzymać w zamian za to wrzos. Dziękujemy, że jesteście razem z nami. Dziękujemy, że cały dzień przynosicie nam elektroodpady i otrzymujecie wrzosy.
Elektroodpady wrzucę to telefon. Mogę tu gdzieś?
To do specjalnego pojemnika firmy ASTWA. Zapraszamy, czy to najnowszy iPhone?
Nie, to jest bardzo stary telefon.
To ja chętnie przejmę. Bardzo stary służbowy telefon. To można wrzucić do tego pojemnika, jeśli pan da radę sam. Jeśli nie, to ja chętnie zaraz odłożę kabel i panu pomogę.
To pan mi pomoże. Nie, ja zażartowałem. Czy to też muszę tu wrzucić?
Ale ładny ten telefon jest. Chętnie się nim zaopiekujemy. Gdyby faktycznie pan przyszedł do nas z telefonem starym, no to wtedy by dostał od nas wyjątkową nagrodę. Wrzos. Nagroda za recykling. Nagroda za edukację.
Lecimy. Bądźmy śmiecioodpowiedzialni. Nasza akcja edukacji ekologicznej w Alfa Centrum w Białymstoku. Zbieramy dzisiaj elektroodpady i za przyniesione elektrośmieci rozdajemy piękne wrzosy. Także czekamy na klientów Alfa Centrum. Dodatkowo oczywiście zapraszamy do propagowania ekologicznego stylu życia. My ze swojej strony informujemy o ciekawostkach, o wszystkich tipach, które możemy stosować w domu i być lepszymi mieszkańcami naszej planety, a przede wszystkim mieszkańcami eko Białegostoku. Także wszystkiego dobrego i zapraszamy.